WINS – nowy standard izolacji i uszczelniania okien na bazie folii płynnych. WINS Flex dla montaży nowych i bardzo dużych okien. Instrukcja montażu.
Witam Państwa i zapraszam na instruktaż montażu systemu WINS.
W tym filmie zajmiemy się systemem WINS Flex, na który składają się folia płynna WINS zewnętrzna oznaczona w systemie numerem 1, piana pistoletowa WINS Flex oznaczona numerem 2, folia płynna WINS wewnętrzna oznaczona numerem 3. System WINS Flex idealnie sprawdzi się w montażu i uszczelnianiu stolarki budowlanej w nowym budownictwie. Jest rekomendowany dla montaży nowych i bardzo dużych okien. Pamiętajcie, aby w trakcie aplikacji stosować środki ochrony indywidualnej. System WINS nie wymaga czasochłonnego przygotowania standardowych powierzchni. Podłoże powinno być zwarte, stabilne i suche. Przed samą aplikacją należy je odpylić, najlepiej przy pomocy szczotki i odkurzacza. Pomocne będą wytyczne montażu stolarki otworowej. Szczególną uwagę należy zwrócić na odpowiednie odległości mocowań mechanicznych. Ramę w pionie i poziomie ustawiamy używając klinów. Według wytycznych RAL szczelina między ramą a ościeżem powinna być w zakresie od 1 do 3 cm. Teraz czas na pianę Flex z systemu WINS. Zakładamy puszkę na pistolet. Przed użyciem należy wstrząsnąć puszkę około 30 sekund. To bardzo ważne. Do aplikacji potrzebny będzie również spryskiwacz z wodą.
W tym momencie chciałbym podkreślić, jak ważne jest zwilżanie podłoża przed aplikacją i zwilżanie piany po. Piana potrzebuje wilgoci do uzyskania odpowiedniej struktury, bardzo dobrej adhezji, czyli przyczepności do różnych materiałów budowlanych, no i oczywiście szybkiego utwardzania.
Czyścimy dla pewności powierzchnię. Aplikujemy pianę w narożnikach. W przypadku większości otworów aplikujemy pianę na dwa razy, biorąc pod uwagę głębokość szczeliny, raz wewnątrz i drugi raz na zewnątrz. Kilkanaście minut powinno wystarczyć do wstępnego utwardzenia piany. Jednak w zależności od warunków otoczenia proces utwardzania piany może się nieco wydłużyć. Wilgotno i ciepło piana utwardzi się szybciej. Zimno i sucho utwardzi się wolniej. Następnie tak ustabilizowane okno możemy dokończyć mocować przy pomocy połączeń mechanicznych.
Po montażu mechanicznym należy ponownie oczyścić powierzchnię z pyłu. Pozostało dokończyć pianowanie. Ważne! Za każdym razem powierzchnię należy zwilżyć, zarówno przed, jak i zaraz po aplikacji. Gdy mamy zapianowane całe okno, wyciągamy kliny i uzupełniamy pianę. Teraz musimy zaczekać na pełne utwardzenie piany. To 1,5 godziny w standardowych warunkach. Po utwardzeniu odcinamy nadmiary piany.
Do cięcia utwardzonej piany możecie wykorzystać tradycyjny nożyk do tapet, ale ważne jest, żeby ostrze było bez segmentów, czyli żeby nie było łamane. Ja osobiście polecam nóż profesjonalny do szynki, którym będziecie mogli ciąć łatwo i szybko.
Kolejnym krokiem jest aplikacja folii płynnej WINS. W przypadku braku fabrycznej taśmy ochronnej polecamy taśmę malarską Tytan. Przed aplikacją warto jeszcze raz odpylić podłoże. Folia płynna WINS dostępna jest w dwóch rodzajach opakowań. W wiaderkach, które nadają się do ręcznego nakładania, oraz tak zwanych kiełbasach, które używane są razem z wyciskaczami ręcznymi bądź elektrycznymi. Folia zewnętrzna jest biała, a folia wewnętrzna niebieska. Zarówno folia wewnętrzna, jak i zewnętrzna powinna zachodzić minimum 3 mm na ramę i minimum 5 mm na powierzchnię ościeża. Po nałożeniu folii zdejmij taśmę ochronną. Folia wewnętrzna podczas utwardzania zmienia kolor z niebieskiego na czarny. Tak samo postępujemy w przypadku folii zewnętrznej. Kolejność nakładania folii nie jest istotna. Możesz najpierw nałożyć folię zewnętrzną, a potem wewnętrzną. Folia zewnętrzna tworzy bardzo elastyczną powłokę paroprzepuszczalną, a jednocześnie odporną na działania ekstremalnych warunków pogodowych, takich jak zacinający deszcz i huraganowy wiatr. Jest odporna na promieniowanie UV przez 10 lat. To znacznie dłużej niż tradycyjne taśmy tekstylne, które odporne na promieniowanie UV są tylko przez kilka miesięcy.
Warto dodać, że nasza folia płynna nakłada się dokładnie tak samo jak inne masy płynne, które stosujecie na budowie. Do tego można wykorzystać zwykły pędzelek, którym zaaplikujecie w narożnikach wewnętrznych, czy też obrobicie sobie kotwy, a do wygładzania zastosujcie pędzelek silikonowy, który idealnie uformuje Wam ostatnią warstwę. To tyle na ten moment, jeśli chodzi o system WINS. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.